Podróżujemy autem osobowym. Trzy osoby. Zabraliśmy mały namiot, śpimy na polach kempingowych, góra dwie noce w jednym miejscu, bez rezerwacji i wcześniejszych planów. Mamy na to dwadzieścia trzy dni, a podróżujemy w kierunku Szkocji. Po setkach przejechanych kilometrów, trzynastego dnia naszej podróży, w końcu trafiliśmy do miejsca, które od początku było naszym głównym celem tej podróży, czyli wyspy Skye. Pierwszego dnia na wyspie Skye trafiliśmy na Fairy Pools, e, uważane za jedno z najbardziej magicznych miejsc w całej Wielkiej Brytanii.
Fairy Pool. Tylko jakoś tak nam się nie udało z widokami, bo jest tak. Czyli generalnie nic nie widać. Atrakcją tego tutaj podobno są y, widoki, no i te strumienie z tą piękną, przeźroczystą, czystą wodą. E, no ale oprócz tego to nic tak nie widać.
Nocleg spędziliśmy na polu kempingowym Sligachan. Było to najdroższe pole kempingowe w całej podróży, noc trzydzieści siedem i pół funta, natomiast widoki były piękne.
Drugi dzień, który zapowiadał się bardzo intensywnie, rozpoczęliśmy na początek od zwiedzenia Portree, stolicy wyspy Skye. Jest to kolorowe serce tej wyspy, spokojna zatoka, pastelowe domki i klimat, który kradnie serce od pierwszego kroku. The Storr to jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc na wyspie Skye i prawdziwa wizytówka szkockiej dziczy.
Majestatyczne skalne iglice wyrastające z zielonych zboczy, spowite legendami, przypominają krajobraz innego świata.
Kolejnym miejscem, które zwiedziliśmy tego dnia, to było the Fairy Glen. Miejsce, które wygląda jak wyjęte z baśni. Małe pagórki ukryte między zielonymi dolinami, spiralne ścieżki prowadzące donikąd i krajobraz, który sprawiał, że łatwo uwierzyć w legendy o szkockich wróżkach. To miejsce nie zachwyca swoją wielkością, ale magią i klimatem. Subtelnym, spokojnym, jakby czas płynął tu inaczej. Na koniec dnia dotarliśmy do Neist Point, miejsca, które idealnie podsumowało naszą szkocką przygodę tego dnia.
Wiatr był delikatny, morze spokojne, a świat dookoła wyglądał jak z obrazka. Idealne zakończenie dnia z widokiem, który zostaje w głowie na długo. Trzeciego dnia, opuszczając wyspę Skye, zatrzymaliśmy się jeszcze przy Sligachan Old Bridge, miejscu, które idealnie nadaje się na ostatni przystanek przed pożegnaniem z tą magiczną wyspą. Mówi się, że woda spod tego mostu ma magiczną moc i przynosi piękno oraz szczęście tym, którzy zanurzą w niej twarz. Ania, aby pozostać piękna, skąpała się w tej wodzie cała. <laughs>